Sebastian, nie przeszkadza ci, że kolejny odcinek nagramy w tym samym miejscu i z takim samym ułożeniem?
Nie, nie.
Chodzi mi o światło.
Nie, nie przeszkadza. Chociaż jest światło.
Pokażemy raz jeszcze. No tak, no tak zadbałem o to, żeby to było tak doświetlone. To światło jest bardzo białe i nie fajnie byśmy wyglądali. A no właśnie! No właśnie, bo ja cały czas tylko ciebie pokazuję. Pokaż mi, że też jesteś youtuberem. Proszę, filmuj. Filmuj, filmuj.
<laughs> Okej, okej.
Filmuj go, tylko mnie nie wyłącz. Tam ma być biała kropka. O, drodzy widzowie, to tak ja wyglądam w tym świetle.
Wiem, wiem. <laughs> Jest to Jacek.
No proszę, spróbuj, spróbuj.
<laughs> Ale co?
No nie wiem, no staj na wysokości zadania i jesteś youtuberem.
A, no dobra, to zadam ci trzy pytania.
Nie, jedno, jedno.
Jedno.
To jest wywiad z tobą, nie ze mną. Jedno. Masz prawo do jednego pytania.
<laughs> No dobra. Jacek, ty mi zadałeś pytanie, czy wiesz, na temat tego, czy lubię być tak youtuberem, czy mi się to, no powiedziałem, no odpowiedziałem, że to mi się podoba, że to kocham.
Tak. Aha.
No to teraz ty mi odpowiedz na pytanie, czy to nadal lubisz, czy się w tym powiedzmy spełniasz i czy długo będziesz, tak?
No, chciałbym już resztę swoich dni być youtuberem. Oczywiście bardzo to lubię, bardzo się realizuję w ten sposób. Taka praca ma bardzo wiele zalet i to nie ulega wątpliwości.
Mhm.
Też lubię prowadzić live'y, tak jak i ty. Natomiast jestem strasznie zmęczony hejtem. Ale dzisiaj dostałem taką informację, że hejt tylko świadczy o tym, że jesteś dobrym youtuberem. No, w największym skrócie ci to mówię, ale no w moim przypadku doszło to do takich działań kryminalnych przeciwko mnie, Liwii, przeciwko kanałowi i to gdzieś tam ma też swoje konsekwencje prawne.
Mhm.
I tu na tym kończę, bo miałeś prawo do jednego pytania.
Tak, ja ci powiem tak, że to nie jest pytanie. <laughs> Ja ci powiem tak, że uważam, że hejt zawsze będzie w internecie.
To daj mi kamerę teraz.
O, dobra.
O, zobaczymy tak, żeby się... O, dobrze. Jesteś już. Sebastian.
Tak.
Sebastian, co się dzieje z twoim zdrowiem?
Wiesz, jak pracuję codziennie, wiesz, na zimnie, no mamy zimę, tak jest zimno, no to no ja mam taki, że jestem podatny na przeziębienie.
Mhm. Bo wtedy, kiedy rozmawialiśmy pod Pałacem Kultury na patelni, to też byłeś właściwie w takim samym stanie.
Mhm.
No, nic nie jest lepiej.
No tak, dlatego, że tam No tam to byłem na ulicy, tak?
Mhm.
I chodzi o to, że ja w nocy to często musiałem sobie chodzić, tak? Ulicami. No i chodzi o to, że wiesz, że jak tam wyganiali mnie ze stacji kolejowej czy coś takiego, chodziłem na dworzu. Nie byłem wtedy, wiesz, zbyt dobrze ubrany.
Mhm.
Nie miałem grubej kurtki. No to wiesz, no szedłem albo wstałem, albo gdzieś sobie usiadłem i wiesz, no marzłem.
I było ci zimno.
No i to bardzo, więc wiesz, no to wpływa też na zdrowie, tak?
Mhm. Mhm. Bo ty byłeś bezdomnym.
<clears throat> No tak.
Czy w tej chwili ta sytuacja jest dużo lepsza? Jak ją oceniasz?
O wiele lepsza, bo chodzi o to, że też właśnie oprócz tego hotelu mam też również wynajęte mieszkanko już i naprawdę jest okej, bo cieszę się z tego, po prostu to, co mnie teraz spotkało, że właśnie ta osoba mnie wyrwała, tak, z tej bezdomności.
A jeżeli chodzi o jedzenie, ty zarabiasz na jedzenie, czy to masz w serwisie?
No ja sobie zarabiam, tak, zarabiam sobie na jedzenie, no szef mi płaci, tak, nieraz codziennie tam dniówkę, a nieraz co, nie wiem, co pół tygodnia, coś takiego, no. Albo co kilka dni.
Znowu zaistniałeś w sieci. Kiedy ty otworzyłeś ten nowy kanał?
Ten nowy kanał, tak na szybko ci pokażę.
Mhm.
Jest to mój telefon.
Mhm.
Jest to, co to jest? Ten Huawei. Jest to 6 dni temu, pierwszy film. No i te live'y, no i mam już 853 subskrypcje.
Aha.
W niecały tydzień.
I tę oprawę graficzną sam zrobiłeś, ten pasek, KIDRAMAN?
Sam. Tak, sam. Jest to edytor, no tych banerów, no nie?
I liczba subskrybentów ci bardzo szybko rośnie.
Tła.
I masz 37, jak rozumiem, to były tylko live'y.
No. Słucham?
To były tylko live'y?
No live'y i te filmy, no nie?
A i filmy.
No i z live'ami, no nie?
Mhm.
Tutaj właśnie.
A jak filmy zamieszczasz? Czy ty jakoś je montujesz, czy po prostu taką surówkę wrzucasz?
Obecnie to nie montuję dla... Nie, zaraz. Któryś, chyba jeden film jest leciutko zmontowany, ale to są tylko zwykłe takie przejścia, no nie?
Mhm.
Czyli po prostu tak jakbym robił pause play.
A jaki jest odzew widzów?
To znaczy?
Reakcja widzów na to, że znów pojawiłeś się w sieci?
Wiesz co? Jakby większość osób pisało, że fajnie, że wróciłem. Że dobrze, że mogą ze mną sobie rozmawiać. Teraz obecnie codziennie dla nich robię film, live'y.
Ten kanał założyłeś kilka dni temu. Czy ma to związek z faktem, żeśmy się spotkali i że nagrywałeś ze mną filmy? Szczerze.
Nie, to nie jest faktem, tylko ja po prostu jak nie miałem telefonu na bezdomności, no to ja mega po prostu Nawet trochę cierpiałem, że telefon, który mi ukradli, tak, wtedy na stacji kolejowej, no to bardzo miałem jakieś tam cierpienie, jakiś taki ból w sobie, że pozwoliłem na to. No usnąłem, bo ja mam też takie coś, że ja potrafię mieć spadek cukru i potrafię usnąć. I totalnie jestem mega zmęczony, śpiący. No i wtedy tak miałem. Usnąłem i po prostu, no ktoś na śpiący.
Wydaje mi się, że ten przyrost subskrypcji, który ty masz w tej chwili, jest bardzo duży.
Zaraz.
Ile masz łącznych wyświetleń? Możesz kliknąć więcej?
Tu jest 853, no ale myślę, że za
32 tysiące wyświetleń. Tu widać, jest wyraźnie napisane.
32 945.
I kanał powstał 10 lutego roku 25.
No przepraszam.
I nie ma to nic, żadnego związku z naszym spotkaniem, z naszymi nagrywkami.
Nie, nie ma, dlatego że no ja jestem po prostu no, youtuberem już wiele lat i
Czyli tak czy siak byś wrócił do YouTube'a.
tak.
Czy masz teraz jakieś negatywne reakcje widzów pod tym nowym kanałem? Czy ludzie ci wypominają to, co robiłeś?
Różnie. Wiesz co, bardzo atakują jedną osobę z moich rodziców. Coś tam wypominają, że niby ta osoba coś bardzo złego zrobiła, to nie jest prawda. To jest kłamstwo, ja wiem o tym, bo właśnie też czytałem na ten temat dokumenty, więc wiesz.
Mhm.
A i powiem ci tak, że bardzo żałuję. Na tym telefonie, co mi ukradli, bardzo żałuję, że doprowadziłem do tego, dlatego że po prostu miałem tam duży kanał i mogę ci tu pokazać, bo to jest ten już jakby no stary, no nie?
Aha. Mhm.
Prawie 10 tysięcy subskrypcji.
I ty nie masz dostępu do tego kanału.
No nie mam i no ten kanał ciągle jest, czyli po prostu nikt się do tego kanału nie dostał, bo miałem jakby też no blokadę w telefonie, tak?
A ten kanał ciągle jest.
No to jeżeli ktoś ukradł ten telefon, no to musiał zrobić reset.
Czyli teoretycznie rzecz biorąc, możesz ten kanał odzyskać.
Musiałbym chyba napisać do YouTube'a.
A czy to jest ten kanał, który założyłeś jako pierwszy kanał, jako kilkunastoletni chłopak? Czy to jest właśnie ten kanał?
Wiesz co, już ci szybko powiem. 12 października 2020.
Czyli musiałeś wcześniej mieć też inny kanał?
Tak, bo wiesz, ja miałem takie coś często, ale to przez depresję, na którą cierpiałem, miałem takie coś, że miałem kanał, potem usuwałem filmy, albo usuwałem kanał i mówiłem, że nie, już nie będę youtuberem, nie chce mi się. Potem znowu wracałem, no kilka razy tak, no nie, niepotrzebnie, bo jakby miał tak od początku jeden kanał do dzisiaj, no to myślę, że subów by było nawet ze 100 tysięcy.
Mhm. Sebastian, zaczęliśmy już rozmowę na temat tych rzeczy, No może nazwijmy je dziwnych, tak? Rzeczy...
Jacku, przepraszam, tak ostatni raz już powiem o moim kanale, no to na tamtym kanale już miałem prawie 2 miliony.
Mhm.
1 659 000.
Mhm.
No tak, tak, no.
Rozumiem. I wróćmy właśnie do tych niefajnych rzeczy, które się wydarzyły.
No dobra, koniec. Wróćmy właśnie.
No, nazwijmy je na potrzeby tego filmu dziwnymi rzeczami, które robiłeś. Jeszcze raz, jakbyś mógł powiedzieć, czy w tej chwili widzowie na twoim kanale ci to wypominają?
Są widzowie, którzy no, potrafią wypomnieć. Nie wszyscy, bo po prostu jakby, no jak myślę, że większa część po prostu jest okej.
Mówiłeś, że niektórzy z nich przywołują jakieś rzeczy, które się mogły wydarzyć wcześniej.
W moim życiu.
Czy, nie jestem pewien, czy to zrozumiałem dobrze, czy te osoby sugerują, że ciebie spotkała jakaś krzywda od rodziców i że ty w ten sposób odreagowujesz to na kanale? Czy ja to dobrze zrozumiałem?
Wiesz co, wtedy kilka lat temu, co robiłem właśnie naprawdę złe rzeczy na kanale, no to jakby, no też przez... Ta depresja nie była ze względu rodziców. Może trochę też była, no bo też cierpiałem na to, że widziałem kogoś, kto idzie tak z rodzicami, a no i wiesz, no i
A ty miałeś żal, że to nie ty jesteś, że ty nie masz tego epizodu swojego dzieciństwa.
no ja poza kamerą to często potrafiłem naprawdę z 10 minut no, płakać, no nie?
Mhm.
Nieraz też się łzy pojawiają, no nie, bo
Sebastian, jak to jest możliwe, że YouTube zezwolił na to, żeby takie rzeczy się dziwne ukazywały w sieci? Myślę, że to zostało poskrinowane, myślę, że to gdzieś jeszcze cały czas hula. Gdzieś widziałem nawet fragmenty, nie wiem, La Bamby na przykład. Jak to jest możliwe, że platforma na to pozwoliła?
wiesz, nie mam pojęcia, ale szczerze to było kilka live'ów, nawet więcej niż kilka, które YouTube mi po prostu podczas transmisji na żywo, no, blokował.
Aha.
Ale większość to nie blokował, bo ja właśnie te live'y, wiesz, no, ze swojego kanału usuwałem.
A rozumiem, czyli ty ich w ogóle nie zapisywałeś.
Nie, one były usuwane, no ale wiadomo, że po prostu ludzie, którzy są ogarnięte w tych tematach, no to wiesz, potrafili robić sobie... No,
Czyli YouTube jednak reagował, to nie było tak, że YouTube nie reagował.
reagował, ale nie zawsze. Po zgłoszeniach widzów po prostu.
Czy te rzeczy obleśne, które robiłeś, hulają jeszcze w internecie? Czy to zostało poskrinowane?
No, gdzieś tam widziałem, no nie, tylko wiesz, ja nie lubię, wiesz, jakby szukać tych rzeczy, bo najlepiej jakbym po prostu zapomniał, no nie o tym, o tych wszystkich właśnie złych.
Aha. Ale ciągle pamiętasz o tym jeszcze.
<laughs> Wiesz, teraz mi, jak zaczęliśmy Nie to, że przypomniałeś, no pamiętam, gdzieś mam to z tyłu głowy i wiesz, jak chcę to po prostu wyrzucić.
Sebastian, ja nie chcę o tym rozmawiać po to, żeby szukać sensacji, tylko chcę zrozumieć, dlaczego młody chłopak posuwał się do tego.
Mhm.
I osobiście nie obarczam cię winą.
Mhm.
Uważam, że dostałeś narzędzia do robienia tego i te narzędzia nie spełniły swojego zadania, bo powinno to być usuwane natychmiast, powinien być banowany, ale z drugiej strony ludzie to oglądali.
Mhm. No tak. No ludzie oglądali.
Jak to się w ogóle stało, że ty zrozumiałeś, że robiąc takie dziwne rzeczy będziesz miał poklask? Pamiętasz ten pierwszy raz, kiedy żeś odwalił jakąś głupotę?
Wiesz, to był dla, wiesz co, ten poklask dla mnie, teraz uważam, że to był ich fałszywy poklask. No nie, oni chcieli po prostu robić tak zwaną bekę, no nie, i jakby <clears throat> oglądali, no tak jak mówiłem, tam donate'y wyświetlali, żeby, no wiesz, żeby po prostu, myślę, żebym robił z siebie, wiesz, bałwanka, a oni, wiesz, będą się z tego śmiać, no nie, i będą mieli potem na mnie jakiś hak, jakbym, powiedzmy, nagrywał, no powiedzmy, z innym youtuberem niż z tobą, co nie?
Mhm. Czy ty czułeś się wtedy wkręcany? Czy teraz rozumiesz, że byłeś wkręcany przez tych widzów?
No ja to rozumiem już od bardzo dawna, no nie?
A dlaczego oni to robili?
Nie wiem, że im się podobało to, że, wiesz, z siebie robiłem, wiesz.
Mhm. Czy im się podobało to, że z siebie robiłeś, czy podobało im się to, co robiłeś? To jest różnica.
Nie wiem, ciężko mi to, no, ciężko mi to stwierdzić.
To jest bardzo ważne, Sebastian, bo to pokazuje, jak mroczna jest ludzka natura.
No tak. Ciężko mi jest to, wiesz, stwierdzić, co nie?
Mhm.
Bo tak to
A jakie znaczenie miał hajs w tym wszystkim? Czy robiłeś to dla hajsu?
no miało znaczenie, dlatego że mogłem sobie pozwolić na rzeczy, które chciałem mieć w domu.
Na przykład, co sobie kupiłeś za ten hajs? Co sobie kupiłeś za labambę?
Ale to tam były różne, wiesz, różne challenge, no nie?
Ja rozumiem, ja nazywam to jako synonim, powiedzmy, twoich pewnych zachowań.
Ale La Bamba to wiesz, jakby to nie jest jakby taki zły, to nie jest jakby w określeniu taniec, który pokazuje coś negatywnego, tylko pokazywał negatywnego wtedy, gdy powiedzmy tańczyłem, wiesz, bez koszulki, bez, powiedzmy bez spodni, no nie?
Rozumiem. Mhm. Czy
Wtedy to negatywne mega było, wiesz, złe.
to wtedy YouTube ci banował te live'y?
A wiesz, że za to nie.
Nawet nie.
Nie, za jakieś obleśne bardziej, no nie, rzeczy, no nie?
Mhm. Jaki hajs dostawałeś za takie rzeczy?
Nazwijmy to wszystko labambą, jako synonim pewnych zachowań niewłaściwych, tak, żeby nie wymieniać, że robiłeś to, robiłeś tamto, robiłeś do góry nogami i tak dalej, tylko po prostu nazwijmy to labambą, tak?
No powiedz, mhm.
Ile miałeś z tego hajsu? Bo widzowie podkreślają, że to były bardzo niewielkie pieniądze. Rzędu 3 zł, 2 zł, takie były donaty.
Wiesz, ja dostawałem nieraz po... Pamiętam, że jeden... On chyba tam robił muzykę i był... No i był i jest pewnie nadal znany.
Mhm.
I pamiętam, że wszedł na mój kanał, no i mi wysłał na streamie donate i ja wtedy byłem na parkingu obok praktycznie swojego bloku. No to był taki stream właśnie, gdzie były bardziej normalne challenge.
Mhm.
No i on mi wysłał najpierw 100 zł, potem 100 zł, za chwilę, no nie, z tego się ucieszyłem, ale powiedzmy z jednego takiego mega mocnego live'a, no potrafiłem około nawet 600-700 zł.
2 godziny pracy?
Mhm.
Czy ten donator,
2, 3, no nie? Zależy, ile to live trwał. Przepraszam, że przeszkodziłem.
to jest normalne, jak się rozmawia, to wchodzicie sobie w słowo.
Mhm.
Ja uważam, że z tobą się bardzo dobrze rozmawia, bo ty słuchasz i dajesz przestrzeń do wypowiedzi.
Mhm.
Natomiast jeżeli będziesz chciał, to poza kamerą powiem ci, co możesz poprawić, bo nie chcę absolutnie cię punktować na wizji. Czy ten donator, co ci wysłał 2 razy po stówie, miał jakieś oczekiwania?
Okej.
Czy on mówił zrób to, czy zrób tamto?
Nie, nie, nie. Po prostu chyba napisał pozdrawiam i nic więcej.
A jeżeli chodzi o te challenge, czy ty wymyślałeś to, że będziesz robił do góry nogami albo w lustrze, czy to ludzie wymyślali?
Wiesz co to było? Wiesz co to było? Tak szczerze, przede wszystkim bardzo, ja to robiłem po, wiesz, po alkoholu. No nie, ja nie robiłem tego na trzeźwo, więc no.
Mhm.
Więc szczerze to gdzieś po alkoholu były takie, wiesz, w głowie niefajne pomysły, no nie?
Ale to przynajmniej już teraz wiesz, że alkohol nie jest fajny. Więc musisz i teraz uważać. Wrócę do mojego pytania. Czy to były twoje pomysły, czy to widzowie wymyślali?
Wiesz co, ja wymyślałem, ja im dawałem w opisie live'a, wiesz, challenge, które ja wymyśliłem, ale oni też jak wysyłali donate, to właśnie mieli albo, że mam kogoś pozdrowić, albo zrobić jakiś challenge i powiedzmy oni sobie mogli napisać swój własny, tak?
Mhm. Mhm. A te takie najbardziej ekstremalne rzeczy, znów nie będziemy ich nazywali, czy to były pomysły widzów, czy twoje?
Ale nie robi... A. Mhm. Moje i ich.
Czyli to się rodziło gdzieś w interakcji pomiędzy wami.
No tak, tylko wiesz, oni mieli też jakby pomysły, których nigdy nie zrobiłem, bo były, wiesz, no, jeszcze zbyt bardziej mocne niż to, co ja.
Wydaje się, że już nie może być nic bardziej mocnego niż to, co robiłeś.
Może być, wiesz, no,
I te najbardziej mocne, których nie realizowałeś, pochodziły od widzów.
no tak.
Czyli moja teza, że to mroczna natura widzów, ludzi, widzów, którzy ciebie oglądali.
Wiesz, no, wiesz, ja też mam za uszami właśnie, że miałem też, wiesz, obleśne, niefajne pomysły, no nie?
Ja rozumiem. Zastanawiam się, na ile to była chęć sprostania tym ludziom, ich oczekiwaniom, na ile to była mroczność, która jest w tobie, a na ile zabrakło tutaj hamulców.
To nie... Mhm.
Bo mi się wydaje, że każdy człowiek ma w sobie jakąś mroczność, ale różnica jest taka, że przeważająca ich większość ma w sobie hamulec.
Mhm. No tak.
A dlaczego ty tego hamulca nie miałeś?
A
Alkohol?
wiesz, ja wtedy naprawdę, wiesz co, nie, dzieciństwo nie, bardziej to, że ja wtedy naprawdę, uwierz mi, tak jak wcześniej powiedziałem, ja naprawdę wtedy naprawdę o wiele więcej potrafiłem wypić i nie tylko piwa, tylko wiesz, nie wiem, czy nazwy mogę powiedzieć.
Czy dzieciństwo? Nie, nie chcę, żebyś mówił nazwy.
Dobra, no potrafiłem, powiedzmy, wiesz, no
I rozumiem,
na W, no nie?
czy to był...
Wiesz, o co mi chodzi.
Wiem, tak z taką delikatnością wymieniałeś to słowo w pierwszym filmie.
Mhm.
Czy to powinniśmy obarczyć alkohol? Czy twoje nieokiełznanie w piciu alkoholu za te rzeczy?
<laughs> To też, ale przede wszystkim, że ja jakby wtedy, wiesz, no mając, wiesz, normalny dom, tak, to też właśnie myślę, że też obarczyć to, myślę, że ja samego siebie najbardziej obarczam za to, co wiesz, za to, co robiłem.
Kto jest temu winny? Czy...
No i wiesz, jest mi naprawdę, wiesz, no nie miło, no nie?
Ty sam siebie upokarzałeś w lustrze.
Nie,
Czy to była gra? Czy w tobie jest tak wielki żal do samego siebie, że zdecydowałeś się to zrobić?
to była jakby, można to też nazwać grą, ale to też było przede wszystkim, że no wtedy byłem młodszy i zauważyłem, że za to, że właśnie za to naprawdę idzie za to, no i miałem naprawdę,
Hajs. O to ci chodzi?
no tak, no nie i też,
Poczekaj, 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 poczekaj. To my dochodzimy do bardzo ważnych rzeczy, dlatego że z jednej strony brak oceny sytuacji z powodu alkoholu, z drugiej strony chęć zarobienia pieniędzy.
mhm. No tak, bo
A nie twoja przeszłość, nie twoje dzieciństwo.
nie.
A parcie na szkło? Na ile miało to znaczenie? Szczerze gadamy.
No miało bardzo, bardzo duże znaczenie, dlatego że no jak sobie po live'ie powiedzmy zarobiłem, że mogłem sobie wypłacić się od razu i powiedzmy to były większe pieniądze, no to ja się, wiesz,
Czyli to zazwyczaj było kilkaset złotych.
no tak, no tylko że ja za to nie kupowałem tylko, wiesz, alkoholu, potrafiłem sobie kupić nawet konsolę PlayStation 4. Pamiętam, że miałem PlayStation 3, PlayStation 4, laptopa. Ja i nawet potrafiłem sobie kupić za tą kasę z donate'ów telewizor 50-calowy.
Sebastian, ty sam siebie obciążasz, winisz za to, co się wydarzyło. Czy dostrzegasz też winę widzów?
Może po prostu nie wszystkich, ale tych, którzy mnie komentarzami pchali w to, bo było tak, że no naprawdę byli tacy, którzy w komentarzach pchali mnie w to, no nie, że o spoko, no nie, że niektórzy o fajny stream, no nie, że bawią się, no nie.
Mam ochotę znów zadać ci to samo pytanie. <laughs> Dlaczego zabrakło hamulców? No, mówisz alkohol z jednej strony, parcie na szkło, hajs.
Okej.
Czy to wszystkie te elementy spowodowały, że nie było hamulców? Czy ty miałeś świadomość, że to robisz źle i celowo łamałeś te granice, żeby spełnić te rzeczy, żeby mieć parcie na szkło, żeby mieć pieniądze, żeby zaspokoić widzów?
No pierwsze miejsce to po prostu to, że przychodziło mi <clears throat> przez to bardzo też, no, że mi przychodziły też, wiesz, że był zasięg, że przychodziły mi subskrypcje, to wszystko leciało. No i przez to przede wszystkim w tamtym czasie też jakby szybko też sobie włączyłem zarabianie z YouTube'a.
Czy jakiekolwiek, kiedykolwiek ci przyszły pieniądze z YouTube'a?
Tak, kilka razy.
Ha, to wychodzi na to, że YouTube ci za to płacił.
<clears throat> Ale nie za te, nie wiem czy pamiętasz, ale mówiłem, że te live'y z donatami ja po prostu właśnie co robiłem tam właśnie takie złe rzeczy, to ja je po prostu natychmiastowo po live'ie usuwałem.
Czyli YouTube ci płacił za inne rzeczy.
Za normalne live'y, na których sobie rozmawiałem normalnie z widzami, tak, jak tam, tak dalej.
Rozumiem. Mhm. Czy wtedy, kiedy trzeźwiałeś, zdawałeś sobie sprawę, że odwalałeś grubą kiszkę?
No wtedy to, wiesz, miałem, zapomniałem tego słowa, ale miałem wtedy takie, wiesz, rano się budzę i co ja odwaliłem, no nie? Ale przede wszystkim jak rano się budziłem, no to przede wszystkim musiałem sobie na rano, wiesz, zostawić, nie wiem, 3-4 piwa, no nie? I w sumie to nieraz to było nawet za mało, <laughs> żebym się doprowadził do stanu, gdzie nie, 5, 6 nawet nieraz, no nie, z samego rana, bo, no wiesz, kac.
Ten rozum rano. Ale dlaczego? Dlatego, że miałeś kaca, czy dlatego, że miałeś moralniaka?
<laughs> No to chodzi o kaca, no nie, że musiałem z rana się napić, bo no nie wytrzymywałem, wiesz, gdzieś tam jakiś ból głowy w ogóle, oczy to mnie potrafiły, wiesz, no jakby zamykać się, boleć nawet, a no i przede wszystkim też miałem z tego moralniak. Ale to nie właśnie przez to, co zrobiłem dzień wcześniej na live, no nie?
Czy ten twój kanał, który w tej chwili tworzysz, wkrótce będziesz miał 1000 subskrypcji, czy będziesz go rozwijał też w kierunku takiej sensacji niezdrowej?
Nie, nie, w tej chwili to po prostu bardziej grzeczniej, no nie?
Mhm.
Bardzo grzecznie. Obiecałem ci, że nagram 5 materiałów na trzeźwo, zrobię to, ale
Nie, umowa była inna, że poprowadzisz 5 live'ów na trzeźwo.
no, że poprowadzę, no na trzeźwo, no właśnie o to mi chodzi.
Tak. Mhm.
No,
I z każdym zaznaczysz, że to jest wynik umowy ze mną.
no tak, no ale nie obiecuję, że na niektórych live'ach, że się nie napiję, no nie? <laughs>
Ja rozumiem, ale umowa co do 5 stoi, jak rozumiem.
Trzeźwy tak, no.
Dobrze, to tylko tyle. Sebastian,
<coughs> Umowa to umowa.
dokładnie, no właśnie. <laughs> Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.